Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest otwarcie lodowiska w Chrzanowie. Z nami Paula, tak, i Sara. Powiedzcie, jakbyście zachęciły inne osoby, żeby tutaj przyszły i poślizgały się na łyżwach?
No jeżdżenie na łyżwach jest ogólnie dobrym sportem, więc dla zdrowia jest to dobre też. No i jest to bardzo dobra zabawa.
Mhm. Obiekt jest wystarczający, ok?
Nie, mógłby być trochę większy, bo jest za mało, za dużo klientów.
Troszeczkę większy, to może na przyszłość. No to jeździmy. Dzięki serdeczne.
Skurwysyn, pamiętam to
Z nami Jakub Zieliński, prezes Zarządu Obiektów Powiatowych. Panie Jakubie, jakie dodatkowe atrakcje są planowane na lodowisku w tym sezonie?
Dzień dobry. Dodatkowe atrakcje, które przewidujemy, to na pewno na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy pokaz mistrzów tańca figurowego na łyżwach. Dodatkowo zawsze przygotowujemy atrakcje typu na Mikołajki, na Walentynki, na Dzień Kobiet, jeżeli lodowisko jest jeszcze wtedy czynne. Są to dodatkowe konkursy, gdzie można wygrać karnety, jakieś gadżety z gminy Chrzanów, jak i z powiatu chrzanowskiego. Także serdecznie zapraszamy na bieżąco.
Zatem sporo się będzie działo. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.